<clears throat> Drodzy widzowie, mam dla was ważną informację. Pierwsza jest taka, że od dzisiaj robię tydzień daily. Tak zwany tydzień z Requerem. <laughs> A no właśnie, ciekawy był ten requer, co nie? Ale pora z nim zakończyć. Oficjalnie dzisiaj ogłaszam koniec requera, widzowie. Słuchajcie, od początku mojego działania w internecie, czyli jakoś od dwa tysiące dziesiątego roku, zaczynałem wtedy dzięki mojemu bardzo dobremu koledze Rafałowi, którego bardzo serdecznie, prawda, z tego miejsca pozdrawiam. Pozdro Rafix. Zaczynałem wtedy grać w radiach internetowych jako D J. Normalnie muzyczkę se puszczałem, grube remiksy leciały, człowieku, czat pisał siema, ja mówiłem jak się bawicie, jak się bawicie, gorące pozdrowienia lecą tutaj dla mojego kolegi z klasy Artura, kurwa. Miałem wtedy trzynaście lat X D i zaczynałem to wszystko pod ksywą D J Aro. A samo Aro, moi drodzy, wzięło się u mnie z gry I C Tower. Kiedy przyszedł moment wpisania niku, jak zrobiłem mega dojebany high score w I C Tower. Niestety pole popisu, a zarazem podpisu było ograniczone do trzech liter. Ja, mając na imię Arek, nie mogłem się podpisać, więc wpisałem Aro. I tak zostało. Od zawsze byłem Aro i chuj. Później jak zaczynałem na YouTube, czyli jakoś w dwa tysiące jedenastym roku, mój nick to był Aro Games. Requer natomiast został wymyślony na potrzeby tego, iż mój kanał Aro Games został usunięty. Czego dowodem jest pierwszy film na tym właśnie kanale, tym gdzie oglądacie ten film. I nie mogłem już zrobić niku Aro Games, bo wtedy na YouTube każda nazwa kanału musiała być unikalna i nie mogła się powtarzać. Dodatkowo na YouTube zaczynało wtedy nagrywać dużo osób i jak widziałem te ich dojebane ksywki J J Joker, Minecraft Blow, Rezi Play Games, Multi Gameplay Guy, no to mówię ty, to może ja też sobie wymyślę jakąś ksywę dojebaną. I chuj, wyszło jakiś requer. Chuj wie w ogóle skąd i co to w ogóle znaczy. No ale pora to zakończyć, widzowie. Requer jest skończony, jebać go. Wracam do ksywy Aro. Zaczynamy od nowa, widzowie. Z tej strony kurwa Aro. A no i wiem, że podczas mojej nieobecności pod ksywą D J Aro i Aro Games powstał na przykład ktoś taki jak Aro Blend. Po drodze na YouTube był też ktoś taki jak Aro Echemix, był też taki raper Aro. Tisa na mnie nawet nagrali. <laughs> X D. Keczupy kurwa jakie pyszne są. Oczywiście z tego miejsca bardzo gorąco i serdecznie pozdrawiam każdego Aro. Nikomu nie chcę podpierdalać ksywki, więc generalnie żebym z nikim innym, z żadnym innym Aro nie był mylony, bo jest ich sporo w przestrzeni publicznej, to moja oryginalna, oficjalna, pełna nazwa brzmi AroSzef. Aro można mówić do mnie zdrobniale, jak się znamy, ale oficjalnie jestem AroSzef. Okok? Dziękuję za uwagę. A prawdziwy powód zmiany jest taki, widzowie, że z ksywką requer w ogóle się nie utożsamiałem. Od czasów podwórka za dzieciaka wszyscy mówili na mnie Aro. Moje pierwsze ksywki w internecie to było Aro, ewentualnie z jakimiś dodatkami typu Aro kropka P L albo Aro Mistrz. Moja działalność jako publiczny twórca treści w internecie zaczęła się jako D J Aro, także czas na powrót do bycia prawdziwym sobą, widzowie.
Siemanko.
A jak coś, to zmieniłem nazwę na Instagramie na Aro Podłoga Szef. I jak was nigdy o nic nie proszę, o żadne lajki, jebane suby i tak dalej, to teraz prośba ode mnie dla was, wbijcie na mojego Instagrama Aro Podłoga Szef i dobijmy tam sto koła obserwujących chociaż, okok. Jak to mówią influencerzy, niewiele brakuje, prawda? <laughs> X D. I zdjęcie dzisiaj wstawiłem tam na Instagrama nowe, to zostawcie likę.
Dzięki. O, napiszcie w komentarzu pod zdjęciem, które dzisiaj wrzuciłem. Aha. Napiszcie komentarz o treści. Aha. Cała sekcja komentarzy pod tym zdjęciem niech będzie zaspamowana. Aha. Dzięki. A, i na YouTube też zmienię nazwę na AroSzef, także już nie wpisujcie nigdzie requer, żeby mnie znaleźć, tylko AroSzef, okok. A najlepiej to w ogóle mnie nie szukajcie.